Dobra, dzień dobry. Dojechaliśmy na Słowację tym razem. Atakujemy Via Ferraty. Tutaj mamy kilka tras.
Że może będę mniej się bał, ale
Z tego co widać, to poziomy trudności od A do... Tych nie bierzemy pod uwagę, E, bo to będzie za trudno. Chłopaki bojowo nastawieni.
Gotowi do walki.
Lecimy. Ale wypas. Jeszcze poczekać jak ten. No dobra panowie, jak tam?
Zaczynamy zabawę.
Dobra, mamy drugą trasę. Poziom trudności AB. Więc to chyba coś dla nas tutaj. O, cyk. Dobra, zaczynamy następną. Teraz zastupówka AB. Lecimy. Teraz jesteśmy pod ścianą taką pionową.
Ja sobie tak pionową.
Tam musimy wejść. Wyceniana jest na D. O tutaj. Ale to jest petara tutaj.
Powiem jak ten.
Nie, to były takie emocje <laughs> straszne, że... Znaczy nie pamiętam, kiedy tak się w życiu bałem, nie?
Ale dało się.
Tak?
Autentycznie.
Przeszliśmy wszystkie.
Jak taki trawers tego trawersu.
No te, wiesz co, ta prawa strona mnie po prostu zaczęło mi wyłączać bezpieczniki w głowie, nie?
No. Okej.
Ten jeszcze mówi, weź mnie nagraj na górze. A ja myślę, że plecaka z tyłu wyjąć, wiesz, siedzę na tym, myślę, że ta ławka trochę stabilniejsza, a ona się rusza jeszcze.
No. No.
Jak przekręciłem te, to mówię, nie założę tego plecaka.
No, okej.
Tego nagrywam, a mi noga tak lata, nie? Mówi, weź te kolano, ja mówię, nie dam rady przesunąć kolana, bo się zabije, nie?
No dobra, było zajebiście. Przeszliśmy wszystkie.
Mega.
Panowie zadowoleni.
Plan zrobiony.
Nie, no jest super sprawa rzecz.
To jest, tak działa na bańkę, emocje, adrenalinka, endorfinki, wszystko podładowane.
Ło, ale czuję normalnie, jak mi adrenalina uderza do bani teraz, nie?
No. Także polecamy. Spróbujemy zrobić jeszcze te drugie po drugiej stronie. Zobaczymy, czy siły starczy. A jutro co?
Ta siłownia jest tylko tyle, że taki miałem odcięcie, że do tego, momentu, jak wychodziło tam, nie miałem uchwytu.
Jutro atakujemy dwie wieże. Chcemy zobaczyć, jak te ferraty tam wyglądają. Do zoba.